Cześć, tutaj Rocardo. Mam do przedstawienia nową ofertę Renault Megane Kombi. Samochód jest z roku 2010. Jednostka napędowa, wiadomo, najlepsza jaka chyba mogła być w tych samochodach. 1.6 benzyna, 110 koni, czyli sześciobiegowa skrzynia biegów manualna. I tak się prezentuje ten samochód. Samochód ma bardzo niski przebieg, udokumentowany. Obecnie jest zarejestrowany, ubezpieczony i po wszystkich opłatach. Czyli tutaj kupujący, nowy właściciel będzie musiał podejść do Urzędu Komunikacji i przerejestrować samochód. Jest to koszt rzędu 100 albo 60 zł, jeśli zostanie na tych samych tablicach. Samochód ma bogate wyposażenie. Jeszcze pokażę szybkę, freehandy. Tutaj otworzył ładnie. I zobaczmy teraz sobie środek. Proszę. Składane lusterka, sterowanie szyb, tył, przód, blokada szyb, tylnia, skórzana kierownica, tempomat, czujnik zmierzchu, czujnik wycieraczki, nawigacja, klimatronik, sześciobiegowa skrzynia biegów manualna. I tak się prezentuje w środku. Siedzonko. I jeszcze zobaczmy tylną kanapę. Tutaj boczek. I tak wygląda boczek. Jeszcze bagażnik. Roleta, wszystko sprawne. I teraz, jak wcześniej mówiłem, freehandy. Tutaj mamy kluczyki, są dwa. Sobie odpalimy.
Tutaj mamy przebieg 98 821. I tak, tutaj mamy sterowanie tempomatu, klimatronik, klima sprawna. I tutaj mamy drążek zmiany biegów, sześciobiegowy, sterowanie nawigacji, tempomat ręczny. I tak się samochód prezentuje w środku. Tu nie ma żadnych błędów, komunikatów. Tutaj czujnik zmierzchu, automatyczna wycieraczka, sterowanie radia. Jeszcze zobaczymy silnik. No i zaraz sobie zobaczymy silnik, jak pracuje. Tak się prezentuje wnętrze. Lusterka składane, to już wcześniej mówiłem. I teraz mamy na odpalonym silniku. Tutaj jakiś pis olejowy, płyn. No i silnik sobie tutaj pracuje. Klimatyzacja, tutaj jest przewód chłodny, czyli tutaj działa jak najbardziej. Reflektory oryginalne, lewy, prawy. Tak to wygląda.
Sobie wyłączymy. Oczywiście zapraszam na oględziny i na jazdę próbną, no i oczywiście do zakupu tego samochodu.